Telewizja Polska trzysta sześćdziesiąt, Weronika Zdzieborska, ze mną jest wyjątkowy gość, pan Jacek Pręcki, współorganizator przepięknych uroczystości patriotyczno-religijnych dotyczących obchodów osiemdziesiątej czwartej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Znajdujemy się w Szymankowie, przepięknym miejscu. Właśnie jesteśmy po uroczystościach, po obchodach dotyczących dzisiejszego przedsięwzięcia. Panie Jacku, jak pan podsumuje dzisiejsze wydarzenie?
No, jestem bardzo zaszczycony gośćmi, którzy nas odwiedzili na tych uroczystościach, tak samo w Malborku Kałdowie, Szymankowie, jak i będą w Tczewie. A w szczególności poczty sztandarowe, co już podkreślałem w swojej wypowiedzi jako współorganizator, dziękując wszystkim. Było w tym roku pięćdziesiąt cztery poczty sztandarowe przybyły z całej Polski, to jest naprawdę bardzo wielkim osiągnięciem, a i zarazem to, że nasze uroczystości mają zasięg ogólnopolski, ale są i też uroczystościami państwowymi. Bo tak jak w swoich wypowiedziach mówił pan prezes Krzysztof Mamiński, na naszych uroczystościach bywał prezydent Andrzej Duda, w uroczystościach tych uczestniczyli pan marszałek Sejmu, ówczesny Maciej Płażyński, później wicemarszałek Senatu, jak i również premier Jan Olszewski, różni przedstawiciele polskiego rządu, jak i świata polityki, jak i posłowie i senatorowie, co dzisiaj można było zobaczyć. I myślę, że nasze uroczystości nabrały charakter, charakter państwowy i mają zawsze nieść jakieś przesłanie. Do zeszłego roku niesiemy przesłanie. Odeszliśmy od kwiatów. Kwiaty są od trzech najważniejszych osób w państwie, czyli od prezydenta, marszałek Sejmu i prezesa Rady Ministrów, a pozostali uczestnicy składają znicze, które mają jakiś mieć y, przesłanie dla wszystkich innych. Może kiedyś ta tradycja będzie taka sama u wszystkich innych, bo po co te stosy kwiatów? Jak z tego i tak nic nie wychodzi, tylko się wyczytuje, kto składa, kwiaty złożyli i poszli, a u nas wręcz odwrotnie. My zostawiamy po sobie ślad. Ten ślad będzie można tam z góry, z nieba zobaczyć. To światełko, do którego myśmy puścili do nieba. Pokój Tobie, Polsko, ojczyzna moja. To jest to pielgrzymka Jana Pawła drugiego w osiemdziesiątym trzecim roku, w czasie stanu wojennego, kiedy nie można było mówić o Solidarności. I właśnie w tym kierunku myśmy poszli, żeby pamiętać też o naszym papieżu Janie Pawle drugim, żeby, któremu, dzięki któremu mamy wolną, demokratyczną Polskę i dzięki której powstał Związek N S Z Z Solidarność, którym ja jestem członkiem, którego ja reprezentuję.
Panie Jacku, pokój Tobie, Polsko. Rzeczywiście te słowa niosą przepiękny przekaz. Dziękujemy za podejmowanie takiej inicjatywy, organizowania tych przepięknych obchodów, tych uroczystości i miejmy nadzieję, że widzimy się dziś, ale i za rok i za następne kolejne lata. Ku chwale ojczyzny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.